I dzień dobry, cześć wszystkim, witam was bardzo, bardzo serdecznie. To znowu ja, Kacper Koniński Klonu. Dzisiaj sobie zagramy w Happy Wheels, znaczy się dzisiaj sobie zagramy. Ja wczoraj w to grałem, wy dzisiaj to oglądacie, bo jest czwartek, a ja to wrzucę w piątek. Tak. Miałem to wrzucić w czwartek, ale z racji tej, że w piątek mi się portal nie przesłał, bo miałem już w nocy problemy z internetem, a wrzucałem to około dwudziestej trzeciej. Mnie wkurzyło, wyłączyłem laptopa, bo mi się chciało spać, bo się nie wyspałem poprzedniej nocy, bo szedłem spać o pierwszej, a o szóstej wstaję. No i mnie to wkurzyło, wyłączyłem laptopa i poszedłem spać i wrzuciłem dopiero dzisiaj po szkole. No i tak wyszło. A już wiem, jak przejść portala, bo widziałem na YouTubie. Na YouTube. Tubę, tubę, tubę. No, widziałem u kogoś tam, nie pamiętam, ee, nie pamiętam jak on się nazywał, chyba Vertez, tak, u Verteza. Ale to mniejsza, mniejsza, większa tam. No, nagrywajmy więc. Dzisiaj tak samo jak poprzednio, tylko następne pięć. A tego nie grałem, chyba Subway Rampage. No, zagramy to. Yy. Okej. Okej. Yo, Susan, they got nuggets, McDonald's for only fifty cents. Hurry over before they're all gone. Hold on, be right there.
Damn it!
Aha, aha. Aha, aha. Okej, wezmę restart, bo chyba coś źle kliknąłem. Kliknąłem. From Lester. Kliknąłem już spację.
Damn it!
No kliknąłem spację. Ten poziom jest głupi.
To jest głupie. Nie polecam. Dobra, tego nie liczymy. Oj, przepraszam was. Tego nie liczymy. Zagramy sobie w pięć tutaj tych. Najpierw zagrajmy ten. On będzie pierwszy. Mój. Pierwsza moja postać. Dzisiaj. Bo tamta się nie liczy. Tufat. Oj, oj. Czemu ona urwała coś dziecku? O, się wiesza. O, się wiesza. O, się wiesza. Cześć, raz się powtórzyłem. Wiem. Bo się gra wiesza. I on się wieszał. I się gra wieszała. Znaczy się najpierw powiedziałem, że on się wiesza, później powiedziałem, że gra się wiesza i później ponownie, że gra się wiesza. Okej. Okej, ja chwilę przerwę nagranie i przeładuję stronę jeszcze raz. W tym czasie możecie zostawić łapkę w górę. Za chwilę wracam. Okej, jestem z powrotem po relogu strony. Dobra, gramy jeszcze raz. Chaos City to było. Okej. Gramy. Grajmy więc. Więc grajmy. Liczę, że zagramy. Szybciej biegnij. Leć, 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 leć. Nie w tą, nie w tą, nie w tą, nie w tą. Co to? Okej, wezmę chyba od początku. Okej.
Oni już spadli, to my sobie, my się spokojnie da. Coś mi nie działa. Dobra. Powiedzmy, pojedziemy następną mapę, spróbujemy chociażby. Lol. Lol. Co to miało na celu? Powiedzcie mi, co to miało na celu. Zmienię sobie charakter. Wezmę sobie nim zagram tym razem, żeby nie było, że cały czas gram tym samym. I zobaczymy, czy tak tym go też dogonimy. Co on się tak przegiął? Co to jest? Co tu, co ta gra mi się tak buguje? Nie wiem, co jest. Ale jumpy lecą. Ale jumpy. Aha. Aha. Ciekawy level, ciekawy. Bardzo ciekawy. No dalej ładuj się banana. Coś tam. Banana pull. Czy tam jak to miało? Banana coś. Dead, stop. What?
Oh!
Banana peel. Aha, banana peel. Pick it up before someone hurts himself.
Damn it!
What is the hell this place? I don't know. Ale dostała z koła przedniego. Secret, secret lab. E, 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 co tam pisało? Hello, younger me. Do... Co jest? Czemu nie czyta? Czemu nie czyta? Czemu nie czyta? Do you realize what you've done? Come to the tree with the yellow bee. I'm there. Okej. A dla tych, którzy nie rozumieją. Cześć, młodszy ja. Czy chyba widzisz, co zrobiłeś? E, chodź do drzewa z zieloną, e, z żółtą pszczołą. Będę tam. Coś takiego. Znaczy się, nie jestem pewien tego realize, czy czegoś tam. O, o, co to jest za... Co to jest? Aha, aha, aha. No jedź. Chyba się nie udało. Tak sądzę. piętnaście F P S-ów, zawsze spoko. I znowu czekanie. Okej, poczekajmy sobie.
Oh!
Tak, tak, bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Ciekawie, ciekawie, ciekawie.
Damn it!
Tak, tak, bardzo ciekawie.
Bardzo ciekawie. Bardzo ciekawie, bardzo, bardzo, bardzo. Na pewno tego nie widzieliśmy już wcześniej. Mhm. Tak, tak, bardzo ciekawie. Bardzo, bardzo ciekawie. Potwierdzam. Polecam Kacper Koniński. O, okej. O. Ah, there you are. A, muszę jeszcze raz restartować level, bo nie widziałem. Ale na chwilę przerwę nagrywanie, bo jest dziewięć minut już. No to za chwilę wracam do was. Cześć. Ok, jesteśmy z powrotem i jeszcze raz zagramy sobie The Banana Peel. Żeby zobaczyć chociażby końcówkę, bo urwał nam głowę. Ciekawie, nie? Ale jolo, jeźdź na jednym, na jednym kółku z synkiem. Dobra, postoimy sobie ponownie. Mm. Mm.
Damn it!
Ciekawie. Wiem, że się powtarzam. Nie musicie mi tego mówić. A co jest tam? O, już nasz synek nie ma ręki.
A, mówiłem już, że jak to oglądacie, to tego dnia co oglądacie, jutro będzie portal prawdopodobnie. E, prawdopodobnie, znaczy się, jeżeli mi się uda wrzucić to w sobotę. Jeżeli mi się nie uda, to w niedzielę wrzucę obydwa. Hmm. A jakoś po weekendzie będzie opening. Kurde, głupia ręka. Można się go jakoś pozbyć? No co jest? Dobra, przypuśćmy, że jest tu...
Please ask me a question, okay?
No. To była tutaj, tam u góry taka jest buźka, która jest niby awatarem, którą można sobie wybrać, ale no ja sobie nie wybrałem. E, nie chciałem restart level. Daję im czwórkę i, i exit to menu. Dobra, nie, teoretycznie zagraliśmy tą, tą, tą. Znowu przepraszam. Zapominam się, bo no nie przyzwyczaiłem się, że tak się robi, nie? Ultimate payback. Hell, don't move, sucker. Hmm.
Oh God!
After them. Jedziemy za nim, jedziemy. Ja chętnie mu odpłacę. Oj! Oj!
Oh God!
Te niewidzialne ściany w tych poziomach. Kurde! Jak tu wylądować niby? Hmm.
Oh God!
After them.
No jak to wylądować mam? Kto mi powie? Don't move, syka.
Oh God!
dwadzieścia dziewięć F P S chyba masz. No w sumie teraz padają.
Oh God!
Ostatni raz to próbuję. Jak mi się teraz nie uda wylądować, wezmę myszkę, to daję temu trzy gwiazdki. Nie no, trzy, dwie. Ja daję... Bo tu powinno być yy, ziemia, a tu nie ma ziemi u mnie. Nie wiem, czy to u mnie, czy to ogólnie. You decided to try some drugs. It wasn't the kind of drugs you expect. Have fun playing. Thanks for dragi. Narkotyki są B. Nigdy nie próbować. Jasne? Nie mogę wam zakazać, ale nie próbujcie. Okej, jak się zmieni kolor, no to mam się nie ruszać. Because I will zginąć. I will zginąć. Jakby to powiedział. Hey, wait, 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 wait. For what? Co chciałbyś? Chcesz spróbować narkotyków? Nie. Drugs are B. Shut the fuck up, son. Zamknij się. Nie obchodzi mnie to. Biorę. Bierę. Co to za tęcza? What the fuck? Plus. Lol. Szybki. Halucynki.
Hej. Lol, co to jest? Dlatego właśnie... Dlaczego nie bierzcie narkotyków? Chwila, moment. Okej, miałem krótką przerwę. Króciutką. A tu już jesteśmy w jakimś innym le lesie. Lasu, lasie, lasia. Lol, Samara. Samara. Drink. Tu co? Lol. Lol. No czemu nie mogę tam wjechać? Nie, żeby ktoś normalny chciał wjeżdżać do takiego domu, ale czemu nie mogę wjechać? Uuu. Grubo widzę, grubo. Uuu, grubo się naćpał, grubo. Wiecie co, kolejne dziewięć minut. A więc do zobaczenia za sekundkę. Okej, już jestem. I teraz będziemy jeździli po psie. Bo autor jest chory psychicznie. No i nie, że coś, nie? Ale musicie się z tym zgodzić, że autor jest chory psychicznie. Kto mógł wpaść na taki porąbany pomysł? What the fuck is happening?
Okej. Domyślam się, że jest dużo, dużo pracy w to włożył, a więc pięć mu dam.
I could kill you in an instant.
I też pokazał, że nie należy brać narkotyków, co ja popieram. Bo nie powinno się brać, to znaczy się nie powinno się brać. Wszystko jest dla ludzi, nie? Ale trzeba być jakimś chorym człowiekiem, żeby chcieć brać narkotyki. No cóż, kwestia moralności. Mm. No tak. No. No zresztą nie będę was pouczał. Wy sami wiecie, że co powinniście robić teoretycznie. Po prostu jest moje zdanie, że narkotyki biorą tylko ludzie chorzy psychicznie i się nie zadaje z takimi ludźmi. I nie mam zamiaru się zadawać. No ale to jest moje zdanie. Znaczy się zadawać. Dobra, tam mniejsza z tym, mniejsza, większa. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Proszę zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, udostępnić proszę. Jeżeli łaska, co łaska, to łaska. No, co łaska. A, już, już wiem, jaką grę mogę wam nagrać. Propos co łaska. Kiedyś w nią grałem. Stara to jest gra. Ale czy ją nagram, to jeszcze się zastanowię. <laughs> Tak, zastanowię się. I zastanowię się, czy chce mi się jej szukać, bo gdzieś wśród płyt moich starych mam ją, a no tam, wiecie, mi się nie chce szukać za bardzo. No ale wiecie. No, dziękuję wam za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.